Create, o coś tam. Netrixa, where this is the tower Sam. Aha, nie zdążyłem przeczytać.
Hmm.
Ej, co to jest? Ej, ty patrz, chodź tu. Patrz.
No, nie możemy przejść.
To jest Talosa.
Dobra, w każdym razie, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ziomix kropka p l, a to jest kolejny odcinek Serious Sam trzy B F E Approaching Hell.
Wiadomość z Talosa. Patrzcie tutaj. Tam, gdzie strzelam.
No tak, ale te, ta kampania stary była, zanim w ogóle jeszcze ludzie się dowiedzieli, że Croteam coś planuje zrobić Talosa. Ja w nią stary grałem na początku zeszłego roku. Także wiesz.
Dobra, o Jezu, co to jest?
Dobra, ten poziom jest zlagowany na maksa, jeżeli chodzi o wydajność.
To nie jest... O nie, tam są te błyskawice, boję się.
Musimy tutaj generatory podpalić, z tego co pamiętam. Gdzie jest armatka?
A.
Znalazłeś może już?
Nie, jeszcze nie.
O Jezu.
Generator to są te dwa gówna.
Cztery generatory są z tego co pamiętam. Dawaj, full auto im robimy z wyrzutni.
Widzę właśnie. Już porobieni. A, jaki lag.
Kurde, nie, ten poziom to jest kwestia wydajności, to masakra. Jeszcze knumy, serio? Ktoś tu sobie jajca ze mnie robi.
Nie wiem, czy Croteam stawia na wydajność, czy jak.
No, wiesz, to nie jest przez Croteam robione, nie?
Dobra, hmm.
Ja pamiętam, że jak ten, że jak jeszcze Gimper tą mapę nagrywał, ona była świeża jeszcze. To, to nawet, to on miał znacznie lepszego kompa ode mnie i on miał ściny nawet. Później gościu mu trochę zoptymalizował, ale i tak ladży.
Jak zginę.
A tu trzeba fanty pozbierać.
O nie, nie ginę.
Tu trzeba kliknąć, o, już.
<laughs> Jaka muzyczka.
Aha, Technopolip. Dobra, dawaj go z dewastatora.
Ha, zanim ty strzelisz, to już rozwaliłem dwóch. Jestem zbyt niedobry.
Dobra, dobra, już, nie, nie raduj się tak.
A!
Gdzieś jeszcze jeden jest. Zlagował się. Czekaj.
Okej.
Nie ma go. Chodź, chodź.
Dobra, lać go, <laughs> stary.
Chodź tu, w lewo, w lewo.
Gdzie?
Tu.
Tam, dobra. Ja pamiętam, że...
Jest cannonball, jest, jest tam ten działko.
Ja tu pamiętam, że taka sieka będzie później. Będzie pełno scrapjacków i innych ścierw.
Eee. Jest.
Co to są? Czerwone lasery? Wytyfy. Jeszcze extra life. A to akurat spoko. Dobra. Jak wymagana było... Wymagany był...
Uwaga, muzyczka fajna zaraz będzie.
A, muzyczka walki ją zagłusza.
What the fuck? A nie, to są te gówna. Two generators down, two to go.
Dobra. Czy oni ogniem napieprzają?
No.
Czy tam knumy są? Ja tu mam dobrą miejscówkę nawet.
Ej, chodź ich z dewastatorów. A nie, nie mamy tych przecież. Ja, myśl... ja myślałem, że mamy te.
Czy?
Y, multilatory, nie?
A nie mamy?
Nie mamy.
No to w sumie wiesz. Extra life jak z strony wpadają. O kurde, koniec amunicji do tej, do wyrzutni w ogóle. To im te cztery trzeba zapuścić. Co by nie pomarnować tej ważniejszej amunicji póki co. Dobra, gdzie ta armata jest?
Tam jest, w lewo. Musimy iść. Widzisz ją?
Coś tam zielonego się świeci. Dobra, tutaj dawać mi to.
No właśnie.
Jo, jest. I extra life przy okazji. Te cztery.
To.
Dobra, dawaj ten generator teraz.
Cztery mam.
No, scrapjacki się zaczynają. Stary, tu taka sieka się dzieje. Ja teraz lecę na dwudziestu F P S-ach, nie?
Ale trochę mnie zlagowało.
Okej. No tu już nie ma co zmniejszyć właściwie. Jest bardzo niskie już wszystko. <clears throat>
Nie, trzy mnie zrespiły te.
O kurde, knumiarze. Czym to się... Dobra, co? Obraz działka ich trzeba, kurde.
What the fuck?
Ten jak przeleciał! Jaki ninja pieprzony.
Agility tysiąc!
<laughs> Tak, agility. Dobra, dawaj.
Fajna muzyczka, oczywiście.
Tum, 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 tum.
Dobry The Sandstorm.
Nie, norm kojarzy mi się z tymi.
What? What?
Pierwszymi slamami.
Jak?
Jakie full auto nam ciągną, stary. Jeszcze knumy, nie?
Nie! Zginę zaraz.
Taka sieka... Aha. Fajnie.
Zaraz Ugzan jeszcze wyskoczy.
Nie pamiętam, co tu jest za boss, ale jakiś jest. Chyba też latający. Chyba statek, wiesz, jest tu bossem, z tego co pamiętam.
O, statek. Nie chcę Alcora.
A ta mapa nie jest najłatwiejsza, jeżeli chodzi o walkę ze statkiem.
No, no tutaj jest bardzo dużo tych... Takich główienek.
Dobra, chyba ostatni generator.
No, ostatni.
Dobra. Trzeba gdzieś by się tu przydało uzupełnić wyrzutnię. Co się... O Jezu!
Co to jest? Żu żółtym czy tam. To są jakieś knumy inne.
Szybsze jakieś.
Się zablokowałem. Ten jak wyskoczył.
Stary, jakie lagi są na tym poziomie, nie? Jest koszmar.
No. O! Nie, nie strzelaj we mnie.
Dobra, macie te cztery, kurde, nie będę się z wami pierdolić. Dawaj generatorka, kurwa. Jeb go.
Fajna muzyczka oczywiście. Du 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 du. <laughs> There is the sun.
Ocięła! Łe!
What the fuck? To jest...
Mental bitch.
No cię zablokowałem! Jezu, jak się chcesz...
O, amunicja do wyrzutni, nice. Woluju, knum.
Kontynuuj.
O, pff. Knum na mnie się zrespił.
No mnie też właśnie.
Aha!
Kurde, kolejny ninja Knum.
Jak... Jak mnie upiekło. Jak on na mnie tak wszedł.
Wszedł w ciebie Knum? O kurde. To ostro, stary, ci powiem. Dobra, jest te cztery.
Do Dewastatora nie mam tego w ogóle.
Czego?
Naboi.
Nie, ja mam. A Dewastatora oszczędzam, no bo z Dewastatora ja najwięcej robię. To jest moja ulubiona broń. Czemu pająk cię rozpuścił, stary?
Nie wiem. Nie, niekiedy robi, że jako widz się re respie, nie?
Kurde. Ostro się dzieje. A to dopiero początek.
Tu, tu, tu. I co my mamy do tej wieży wejść, czy co?
Eee... Właśnie... Ja, tutaj się te scrapjacki zaczynają. Teraz będą w każdym tym takim rogu. Trzeba je chyba wszystkie pozabijać.
Dobra. No, jest.
Kurna, że zaś te pająki. Wow! Dobra, jeden zdjęty. Dobra, tego... Dobra, jebnął mnie.
Ja chcę, chcę! No.
Nie ma.
<laughs> Jesteś chamski.
No ten technopolip mnie tu wkurza. Się tam zbagował. Najlepsze będzie to, jak nie będziemy mogli przejść dalej, bo on się tam zbagował. Czekaj, gdzie on jest? Dobra, to jest Scrapjack. To tyle zdążyłem zauważyć. Chodź.
O, tu są te. Wezmę naboje.
Masz buziaczka, baby. Dobra, rzucę w Scrapjacka łbem Scrapjacka. Jeszcze raz. Jeb go. Leć. Leć! Gnoju. Fajnie mi się już amunicja do większości pokończyła rzeczy. Dawać mi tu do wyrzutni.
Tu, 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 tu. Strzelaj!
Eee.
<laughs> Jezu. Te pająki to są naj, najbardziej irytujące na tym.
Bo one zasłaniają te scrapjacki. Próbujesz z rakietnicy takiego zbić i, i jeb, i ci pająk wyskoczy przed ryj i się sam zabijasz.
No. Co jest? Pająk się zrespił na tym. Znaczy się on był na aucie? Chciałem użyć na niego <laughs> i nie działa.
Aha.
Jaj. Fuck. Again, Scrapjack. O, snajpera mam. No tak.
Ja tu biegam do, do, dookoła i zabijam je.
Pięknie. Koni, kozak, koni i snajper.
Koni kozak.
Koeni. Przepraszam bardzo. Dobra, wszystko ma naboje do tego. Cannonballa.
Kurde, zaś ten scrapjack. Więcej was matka nie miała. Jak ona was porodziła, jak wy tacy głupi?
To jest skład, składak.
No. Co ty tam klikasz?
No, coś trzeba.
A, to trzeba, dobra.
No. Ła! Ła! O, pomocy! Pomocy! Nie.
O kurde.
What the fuck, ty tutaj też.
Stary, tu się rzeźnia robi.
Jolo.
Mój ko- mojemu komputerowi się to przestaje podobać.
Nie. Ja o czternaście F P S-ów.
No nie, jeszcze ten.
No nie.
Mówiłem, że worship. No, ale przynajmniej zacna muzyczka się odpaliła. Ale mógłby się ten, Hero zapuścić. Och.
Chociaż statkiem się później zajmiemy.
Tak, tylko że jak się zajmiemy się nim później, stary, to ten statek nam tu zapuści tyle tego ścierwa, że nic nie zrobimy.
A no tak, masz rację. To weź spróbuj go ściągnąć.
Czekaj, bo mnie tu knumy atakują. Muszę ich się najpierw pozbyć. Musimy przynajmniej knumy zdjąć.
Ja jeszcze spróbuję ściągnąć.
O, czyżby już mi się arm krótki skończyły? Chyba jo. No otwórz te swoje zacne gówna, żebym mógł cię postrzelać gnoju.
No czemu mnie włącza jako widza?
Dobra, trochę go styrałem. Czy trzeba uważać, bo nam się życia skończą, jak tak dalej pójdzie. Bo to jest duży teren, ale tu się nie ma gdzie przed knumami, knumami kryć.
No i znowu... Ja pierdzielę, ale to jest gówno. Jako widz mnie bierze cały czas.
Czekaj, ja spróbuję ze snajperki postrzelać. Skampię się gdzieś w jakimś fajnym miejscu.
A nie, nie działa snajpa na niego.
Nie no, działa, patrz, jak go jedzie. Widziałeś, jak go rypło?
No nie, no agility please.
Dobra, ja tu mam stary dobrą miejscówkę znalazłem. Do snajperki go napieprzaj, patrz, jak go to jedzie.
No i to, no i to samo.
To mu takie dipsy robi. O kurde, knum. Ale knumów mi tu przyszło, stary.
No, mnie też.
Ale zbiłem mu dużo H P w tym czasie. Kurde.
Nie ma amunicji do tego.
Ech, awesome.
Boże, jedenaście F P S-ów. Jest.
Stary, ja mam piętnaście, nie? A jeszcze nagrywanie mam włączone.
<laughs> osiem F P S-ów bije rekord.
Dobra, z Devastatora go napieprzam.
O! osiemnaście.
Dobra, trzeba się przemiejscowić. Dobra, tu trzeba korzystać z tych, z chwili nieśmiertelności, kiedy oni cię zabiją. Kurde, kolejny knum ninja, no. Jeszcze te większe gnary przylazły. Fuck was, no kurde. Bić go, gnoja. Dobra, patrz.
Jest. Ile tych gówien jest?
Stary, ale tego ścierwa tutaj. It's my balls, alien motherfucker. Nie, nie mówcie, że druga runda z gościem. Ile knumów, stary! Co to jest za chore gówno? Bo musimy ich pomordować, stary. A nie.
Approaching Hell campaign.
Dobra.
Nie.
Dobra, daliśmy radę. Dobra, to ja zalecam jeszcze sobie chwilę postrzelać.
Te knuły są najgorsze. Znowu nie zrespię tego.
Dobra. Nie.
No, dwadzieścia F P S ów. No. You fucking shit, knuł.
<laughs> Cicho, chyba poczyściłem.
I co mnie tak strzela?
A nie, tam jeszcze są. Okej, okay, Devastator, nice. O kurde! Wpadłem jak śliwka w knuma.
Jak, jak ja padam na dwa hity.
Trochę to smutne. Dobra, poczyścimy ich po prostu. Devastatorek tutaj. Zalecam. Ja nie wiem w sumie, czy my tym...
Weź te gówna.
Czy... Nie wiem w sumie, czy my ich mamy zabić, czy...
Te
Nie jestem pewien.
gówniaki z nich. Nie lubię ich.
O kurde, ty. Dobra, mam jeszcze wyrzutnię, ale też mało.
Zbieraj, przecież jest Infinity Ammo na wyrzutnie rakiet.
No tak, ale ja nie lubię strzelać w knumy z wyrzutni.
Czemu?
To się trochę mija z celem. Dobra, poszukam amunicji do jakiegoś dewastatora czy armaty. Gdzieś tu jeszcze musi być. Ja się... Nie, nie mogą być endless potwory, bo w Serious Samie nie ma endless potworów. Dobra, chyba musimy ich po prostu wszystkich rozpieprzyć. A, to tu nie będzie.
Jest! Do dewastatora.
Dobra, jeszcze dwadzieścia, dwadzieścia potworów musimy zabić, także easy.
Skąd wiesz?
No, wszedłem sobie w statystyki. Tylko chyba przez tego Technopolipa nie skończymy, ale i tak w sumie już chyba ukończyliśmy tę kampanię, tylko to jest kwestia formalności, żebyśmy ich zdjęli.
I co, i to tyle. Widzisz, za pierwszym razem easy.
Grałem sam, to było zdecydowanie trudniej. Ale wiesz, tam nie było tyle, że mieliśmy życia, nie? Tam było coś takiego, że wiesz, że traciłeś H P i jeb, quick, quick save'a trzeba było wczytać. To było sporo pieprzenia, nie? A teraz to wiesz. To jest łatwo. Dobra, i, i tak for, i tak formalnie tego nie ukończyłem, bo ten Technopolip się tam zbagował.
Nie ma amunicji do C cztery. Ale czekaj, możemy go zdjąć.
A co, widzisz go?
Nie, nie widzę go, ale możemy jak z granatami. Tylko nie wiem, gdzie są ten amunicje do C cztery. Znajdź mi to, ja go zjadę.
Tylko gdzie tą C cztery trzeba wrzucić?
Jak masz ten y, budynek, to tam prawdopodobnie jest. O, jest to co czwórka.
Ale tam stary nie dorzucisz, bo to się odbija od niewidzialnej ściany.
Serio?
No. Właśnie próbuję. Jeb. Harakiri. Chyba że tam gdzieś bym spróbował wejść na jakieś podwyższenie, go spróbować znaleźć i... Aha, dewastatora nie mam. No jak go poszukać. Nie, on się stary przebagował któryś z tych budynków i możemy mu gówno zrobić teraz. Dobra, myślę, że skończymy. Po prostu. Po prostu my chyba linię fabularną zrobiliśmy tej kampanii, tak mi się wydaje.
<laughs> No, trzy F P S y miałem.
Nie no, ja miałem trochę lepiej. Maksymalnie mi chyba spadły do trzynastu. <laughs> No kurde, coś ten Technopolip mnie wkurza. Ale nie ma go nigdzie, no. Dobra, nieważne, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To był Serious Sam trzy B F E, znaczy Serious Sam trzy Approaching Hell, o tak powinienem powiedzieć. O B F E to jest nazwa podstawowej kampanii. No. Zły ja.
B F O First Encounter.
Dobra, ee, no i co? I razem ze mną był D J Kinetic.
To ja jestem, witam.
Tak, to, to jest on.
Witam i żegnam.
No, no formalnie nie skończymy, bo się ten Technopolip przebagował i ty-, tyle mam do powiedzenia. Trzymajcie się, cześć!
No niestety. O, siema.